Albo w sumie. O.
No, już strzelają. Z drugiej strony się pojawili. I chyba wchodzą już do środka.
O panie. Tu może wejście będzie widać, ewentualnie na górę można wejść. Dobra, idę zobaczyć na górę, czy będzie ich widać. Ty tak ciężko chodzisz.
Ta gra jest pogrzana pod, pod tym względem. My wszyscy mieli podeszły z drewna.
O, gogle. Za dwadzieścia. Przydadzą się. Się chłopaki nawalają albo na drugą drużynę trafili.
O,
Idę tam do ciebie, ale nie biegnę.
o snajper właśnie zginął.
Z prawej strony już bardziej gdzieś są. Ja mogę podejść tutaj do tego wejścia na środku.
A jak chcesz, tam jest ryzykownie dość.
No jak idziemy bokiem, to i tak tamtędy przebiegamy. Chociaż może będę słyszał jakieś kroki albo cokolwiek. W środku są w budynku.
To chcesz wchodzić do środka?
Na razie tylko podszedłem.
Akurat krzak tutaj jakiś jest i nie widzę, co jest dalej. Co, tak będziemy kampić?
No, możemy wejść. Najwyżej się wyprujemy na nich.
Nie masz co tak tutaj szarżować, że nie było nas słychać.
Bot tu biega.
Właśnie chcę go zabić.
To i tak sprzedamy miejsce, że tu jesteśmy.
Kurde. Ręki nie mam, super. Co ja mam za amunicję, że musiałem tyle razy? Leczę się.
O, zrzut leci.
No właśnie tak mówię, kurde, coraz głośniej, co to jest?
No zrzut, samolot leci z zrzutem. Fajne rzeczy tam czasem lecą. Ale jest za to walka, nie?
Ale za to co?
Jest za to, o, o to walka.
No, nie dziwię się.
Stoję przy kampie przy budynku i nikogo nie słyszę.
No teraz ciężko kogoś słyszeć, jak to leci.
Ja wejdę sklepem.
Na schodach ktoś, kurde, gwiazdę rypnął. No biegają górą, nie? Ja się schowam za tym.
No są, są u góry.
Tu przeszukane jest, nie? Ciekawe, czy wiedzą już o nas.
No wiedzą, bo strzelałeś.
O.
Kurwa, do środka nawet granatu nie umiem rzucić.
Tu zresztą leżą dwa trupy gracze.
No tak, mówiłem, że gdzieś strzelali, ale na pewno jeszcze gdzieś tu są. Uwaga.
Ja dostałem i on dostał. Ja... Muszę się zabandażować. Zabijesz go?
Jeden został, jednego zabiłem, drugi został.
Dobra.
Się muszę szybko też, brzucha nie mam. Ale też mocno dostał. Ja chyba muszę częściej tą bronią grać, jakoś mi dosyć siedzi.
Nie wiesz, gdzie ten drugi był?
Na samym końcu z lewej, tam przy samym wyjściu.
Czy tam trup nie leży?
Mm, schował się.
Widzę tam trupa. Trupa widzę, że tam leży.
Nie wiem, może był już. Idę powoli do góry, żeby nie skoczył na dół. Przeładuję, uleczę się. Będzie można wbijać.
Tam nikogo nie słyszę. Kurwa jebane gówno, będę
No lecz się.
tynkał będę. Raczej o to chodzi.
Dobra, czekaj. Jeden trup tu. Ty, faktycznie, mogę go, chyba go zabiłem. No, to ten był. Okej. O, fajnie, bo słuchawek nie miałem, już mam. Nie, to... To to był. Raz, coś, coś, coś tam. O, surgical kitów w piździec. Wyrzucić ci? <laughs>
Sam sobie najwyżej wezmę. No bo w sumie możesz.
Tu masz na razie...
Jeden mi został.
To tu masz jeden, ci wyrzuciłem.
Drugiego przeszukam także jeszcze na spokojnie.
No. Ten kurde, ile plecaków, ale kij też wezmę, a co? Magazynki.
Armor, ten gość ma tu armora czwórkę. Abyś chciał.
No, zaraz obadam. Na spokojnie. A ten kto to? Jakiś taki.
Pamiętaj się kłaść, pamiętaj się kłaść tutaj, bo tutaj jak tak kucasz, jak ktoś przykampi na górce, tam z drugiej strony, gdzie ostatnio zginąłeś, to cię mo- może cię zabić, bo widać główka wystaje.
Mołoto. No. O. Okej. Thunder God. <laughs> Kurde, jaki nick.
Przeszukane, przeszukane.
Ten całkowicie nic nie ma. A chwilę, jaki miał hełm?
Oni, oni go raczej pozbierali tam, nie?
Raczej tak, a tutaj ten leży, dobra. Tu jeszcze zamknę. A w sumie nie pomyślałem, żeby rozładować. Dobry pomysł faktycznie.
No właśnie go rozładowuję.
No i dobrze. Git. No i dobra, ten miał trójkę hełm, dobra. A, to ciekawe. Co znalazłeś w którymś z nich?
Znaczy się w jakim sensie?
No bo safe jest otwarty.
Eee, nic?
To kurde, nic nie mieli, a safe otwarty, co?
Może, może nie mieli nic ciekawego? No nie wiem. Ja z jednego wziąłem broń i bandaże. I tyle. Bandaże i kity nie mieli nic jakiegoś specjalnego. Chyba wezmę sobie tą zbroję. Jak jestem pusty, bez czwartego poziomu będę sobie niósł.
Kurde. No to albo kurde jeszcze ktoś tu był i zwiał, albo tutaj jedno wielkie gówno jest.
Tamtych dwóch przeszukałeś, tak?
Tak, no nic nie mieli totalnie.
Wyglądałem na opierdzielonych z tamtych... Tamtych głupich opierdzieleni.
No właśnie. No i ten tutaj też nic nie miał. I wezmę to jeszcze.
No nie wiem, no może nic nie było, no.
No trudno.
Jedyne, no ja, ja nic, no, nic nie dostałem. Ramkę sobie sam znalazłem wcześniej za sześć tysięcy, ale... Może w Lego, może mieli coś małego i w case'a sobie włożyli.
Też możliwe. O, właśnie zaliczyłeś mi misję. <laughs> Chciałem zobaczyć ile.
Nie ma sprawy.
No dobra, to teraz do ucieczki już można wiać.
Czy ja wiem, czy tak do ucieczki? No stajnie.
A czy nie, no w tamtą stronę, nie? No, no przez, przez stajnię i tak dalej.
No, to tak.
Dobra.
To tak. Ale to tam bokiem jak ty wychodziłeś i spotkałeś ludzi. Niefortunnie to tamtędy idziemy. I dookoła tak.
Jezu, jak tupie. A, to też widzę, że przeszukane.
A, no właśnie, przeszukuję góry, nawet nie patrzyłem.
Ale tu nie jest przeszukane.
A, o.
Magnes, mm. I taśma.
To ja przeładuję sobie magazynki. A magnes zawsze trzy tysiące.
O. No dobra, to chyba tutaj z boku trzeba sobie iść powolutku. Ja nie biegnę, idę powoli, bo będę na ciebie czekał właściwie.
Gdzie ty idziesz?
No to i w lewo, nie?
A, tam już, o kurwa, bo ja sobie przeładowywałem, już, już idę.
A spokojnie. Ty właśnie, przeładowanie. Tu jeden. A do tego kurde nie mam. Masz jakieś, jakąś amunicję pięć czterdzieści pięć trzydzieści dziewięć?
Nie.
Dobra.
I jeszcze raz, jaka? pięć?
pięć czterdzieści pięć trzydzieści dziewięć.
Nie, nie. Ja siedem sześćdziesiąt dwa wyciągnąłem z jednego tylko.
O, dobra, dobra. siedem sześćdziesiąt dwa trzydzieści dziewięć? Chcesz taką? Bo mam dwadzieścia jeden takiej.
Nie, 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 nie.
Nie, to nie.
Tylko wyciągnąłem po prostu gościa.
Czekaj, gdzieś się nawalają, ale...
Daleko.
Jezu, mam te słuchawki, to teraz...
Nie się, to raczej.
Co?
Hotel raczej, hotel raczej.
No możliwe, no. Ja mam te słuchawki, to teraz, kurde, te kroki tak głośno słyszę, że masakra.
Mm. No niesie się, niesie się, nie powiem, że nie.
O, idealnie bym powiedział. <laughs> Wodę znalazłem.
O. W sumie też się mogę napić mleka.
O, masz miejsce dwa na dwa?
No.
No to dawaj tutaj.
Dobra, ty przeszukujesz tu, to ja idę do środka. Już wątpię, żebym coś zmieścił jeszcze, ale... Dobra, na górę widziałem, że bot...
To tak jest, aż tak? Ja nie wiedziałem, że aż tak zapchany jesteś. No dobra. No przechodzimy z Timesa i wychodzimy z, z mapy.
No, bo bot... Czekaj, czekaj, bo tutaj widziałem bota. Co to za amunicja? W głowę dostał od tyłu i jeszcze przeżył. O, pusto.
A, przeszukam. No dobra.
Jeszcze...
Gówniana amunicja.
I cokolwiek.
O, dobra, tak. Mówisz, że ty jesteś tak nasrany masz, to... Tam u góry warto popatrzeć na te kubki sian, bo oni czasami nikt na to nie patrzy. O, a tu coś leży. Co to jest? Chyba tutaj Blue dwa.
On jest miejsce jeden na dwa i chyba za cztery albo pięć koła jest.
Pięć koła. Dobra, na razie w sumie. Tak, do wyjścia chcemy iść, to najwyżej wywalę.
Co tu się odwala?
Pełno trupów, no. Wiszących w powietrzu.
Okej, u mnie to inaczej <laughs> wygląda. Później ci pokażę.
Dobra, to zwykłe N P C, nawet nie chcę się.
O, masakra.
Dobra, czterysta metrów do ucieczki. Ja nie mam klucza do tego?
Ja mam, ale jestem pełny, to nie chcę go zużywać niepotrzebnie.
To właśnie nie pamiętam. Nie, nie mam, ale dobra.
Mogę ci otworzyć, jak chcesz.
Nie, idziemy. Że jestem przeciążony, bo mam tą zbroję. Zbroję. Body armor. No, zbroję.
No. Pancerz. Czy Kevlar, czy kurde.
Hmm.
Tyle różnych możliwości.
No, body armor, no.
No.
A, ale no tak, wiadomo o co chodzi. Kamizelka tak naprawdę, bo tak się mówi w polskim najczęściej.
No. Dokładnie, chestrik.
O.
Hm. Idziesz?
Idę, ale jestem spowolniony, więc wiesz. Stamina mi się wolno regeneruje i dużo jej zużywam. Żeby biec.
Brzydka pogoda.
O, tu skrzyneczka przeszukana.
Przeszukana.
A nie przeszukano, ale jest, ale a, osiemset, e, za trzy tysiące coś jest, mogę ci wyrzucić.
No to dawaj, mam jeszcze pojedyncze sloty.
Jeden na dwa.
To nie, to, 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 to śmiech. Trzy tysiące na jeden slot, panie. To
No wiesz, myślałem, że cokolwiek chcesz, jak i tak do końca.
Później trzeba to sprzedawać. Za dużo energii, ale za mało zysku.
Coś to był, bo hełm leży na ziemi. A w środku trochę wypchane jest. Hunt, quest, łe, bieda. Chociaż żeby ktoś był y, tym impostorem, to dobre by było.
Co to za strzały były?
No tak jakby w tym domku na środku, nie?
O, bo loading area tutaj koło nas. Jakby tak było trochę...
Nie, to było z prawej.
Nie wiem, bo ja byłem dość daleko, ale słyszałem, jak napierdziela.
No to z sto dziewięćdziesiąt czy z dwieście dziesięć tamte rejony.
Może na tym, na airdropie, bo tam leży, widzę. Ciekawe, czy ktoś już go podniósł. Ale nie, już nie będziemy tam na pewno podchodzić.
No. Hej, tu można zwiać jeszcze.
Tak, tak. Póki flary się palą.
Kurde, ja tam jakąś misję miałem. Ach. Dobra, trudno.
Tam, czyli gdzie?
No już nie zaznaczyłem już niestety. Ty faktycznie dwóch wyeliminowałem, czterech ogólnie, dwieście trzydzieści siedem wyniosłem. Spoko.
O, ładny. No jak mocno tam poraniłem tam u góry, ale chciałem spieprzeć. trzysta dwanaście koła. I dwa boty.
No i spoko. Zawsze to chociaż boty. Ty faktycznie, kurde, tu... Aha, tylko... Aha, są obok, obok siebie.